Wojna Helgastów z Wektanami zakończyła się. Nazwano to ziemiobójstwem. Miliard żywotów zgaszonych przez petruzytowy płomień, który strawił Helgan, obracając ją w jałową skalną pustynię. Po pewnym czasie zawarto chwiejny pokój i osiągnięto coś w rodzaju ugody. Ocaleni mieli otrzymać schronienie w nowym świecie. Na Wekcie, w ojczyźnie tych, którzy unicestwili Helgan. Połowę planety przekazano ocalonym, a mieszkających tam Wektan wysiedlono siłą. Nie był to już ich dom, lecz nowy Helgan.
Dobra, idziemy. No, nie robić zatorów, ruszać się! Jeśli macie pytania, zadacie je w terminalu. Hej! Ty to! Nie stawaj! Rusz się!
Chodź, Lukas, czas iść. Trzeba brać to, co niezbędne. Wiem, będzie ciężko, nie mamy wyboru. Trzeba iść do muru, tam będziemy bezpieczni. Będę cię osłaniał, ale ty musisz robić to samo, okej? Będziesz moim zastępcą. Chodźmy.
Idę, tato.
Tędy, szybko! No, śmiało!
Wszystko będzie dobrze. Obiecuję. To na jakiś czas. Wrócimy. To jest Wekta. To nasz dom. Zawsze nim będzie. Masz o tym pamiętać. Okej? A teraz cicho. Ukryj się w cieniu. No dalej. Lukas, tutaj! Musimy być cicho. Poczekaj tu. Siedź, póki ci nie powiem.
Dobrze.
Teraz! Już, Lukas, już! Świetnie ci idzie. Wystarczy mieć głowę na karku.
Dobrze, tato.
Idę do maszynę, otwórz to. Dobra, czysto.
Szybko! Tutaj!
On jest z nami? Kim jesteście? Co tu robicie?
Ty!
Nie drgnij!
Ja?
Przenieś walizki na bok. Musimy się dostać do środka.
Ale ja jestem z żoną.
Niedobitki wciąż się chowają. Już! Ostatnio? Gdzieś tam. Wszystkie jednostki. Nasi pod ostrzałem. Czerwony alarm. Wiedzieć. Centrala, mamy 6. Pokaż szczegóły. Mamy dane celu. Potwierdzam 6. Mamy informację.
Kryj się.
Samolot deptani. Ciemnoskóry. Ruszajmy!
Tędy.
Pójdziemy z nim póki co.
Dzięki.
To twój syn?
Zabieram go na mur.
Chyba przyda wam się pomoc.
Jesteś komandosem, tak? Dlaczego Helgaści to robią? Była umowa, mieli zapewnić bezpieczną ewakuację.
Ej, gościu, też mi się to nie podoba, ale póki tu jesteś, to ich reguły. Jak mówiłem, przyda się wam pomoc.
Weźmiesz nas do muru? Bezpiecznie?
Południowe przejście jest zamknięte. Musimy iść naokoło. Wystarczająco czasu już straciliśmy?
Masz imię?
Sinclair.
Jestem Michael Kellan. To mój syn, Lucas. Za chwilę stąd wyjdziemy. Trzymaj się blisko mnie i nie rób hałasu, dobrze? Poradzisz sobie. Wierzę w ciebie.
Masz mądrego tatę. Chodźmy.
Ruchy! Nie wyrzucać klamotów na ulicę! Szybko, rusz się! Trzymamy się razem! Ruchy! Zamknij się i ruszaj!
Co jest?
Drzwi się zacięły. Cholera. Coś je blokuje. W dachu jest dziura. Może ktoś z nas się przeciśnie i odblokuje drzwi od środka. Trzeba działać. Za późno na odwrót.
Ja dam radę.
Tylko on może się tutaj zmieścić.
Dalej! Gdy wejdziesz na górę, nie daj się zauważyć. Jak najszybciej pędź prosto do dziury.
Jasne.
To dobry chłopak.
Zawsze robił wszystko po swojemu.
Ma więcej odwagi niż tutejsi do... Udało mu się?
Jest w środku. Lucas! Tutaj! Bez ciebie by się nam nie udało.
Chodźmy. Schyl się.
Nie. Ja się nim zajmę.
Spokojnie, ogłuszony. Co ty wyprawiasz?
Nie możemy ryzykować.
Nie, nie pisałem się na to.
Pisałeś się na moją pomoc. To ją masz. Martw się o sumienie, jak będziemy po drugiej stronie. Dalej! Do muru już blisko. Dobra, uwaga. Jesteśmy blisko, ale ciągle jest groźnie. Czekajcie, rozejrzę się.
Słyszałeś, Lukas? Prawie doszliśmy, ale trzeba uważać. Rusz się, tędy!
Cele zostały namierzone.
Lukas, zostań za mną. Chwila, chwila. Obiecano nam bezpieczeństwo. Błagam. Mam ze sobą dziecko. Nie mam broni. Przestańcie. Stać. Nie możecie. To jest także nasz dom!
Nie! Co z nim? Czemu się nie rusza?
O cholera.
Co ze mną będzie?
Cóż, musisz zostać ze mną, mały. Chodź. Będzie dobrze, tylko przejdziemy przez mur. Chodź.
Brawo, Lukas. Jesteś najmłodszym kadetem w Akademii Komanda Cieni. Możesz być dumny. Myślę, że twój ojciec na pewno by był. Nasi ludzie pragną bezpieczeństwa. Musimy uderzyć na Helgastów i przejść przez mur. Pomimo wszystko, to jest Wekta wciąż. Któregoś dnia ją odbijemy. Dla nas wszystkich. To zaszczyt dla komanda, że jesteś z nami, Lukas. Wiesz, dokąd się udać. Wiesz też, co będzie, jak cię złapią. Wyjdziesz na mur w kajdanach. W worku na głowie. Przejdziesz. Będą drwić. Potem zastrzelą.